Siemaneczko, witam wszystkich. Dzisiaj mamy ładną pogodę, około 28 stopni, cieplutko, słonecznie. Wybraliśmy się do Ruislip Lido. Fajna miejscowa. Teraz idziemy tutaj takim laskiem. Jest jeziorko, na które zaraz tutaj dojdę. Także pogoda dzisiaj dopisuje przy 13 czerwca. Także trzeba było się gdzieś wybrać, bo szkoda było przy takiej pogodzie siedzieć w domu. Także idziemy. Tutaj wybrałem się ze znajomymi. Także pokażę Wam, jak tutaj ta miejscowa wygląda. Zapraszam na odcinek. Jesteśmy już na miejscu. Moi drodzy, zobaczcie, ile ludzi. Ile ludzi tutaj jest w tym miejscu. Mnóstwo. Trzeba czekać. Jest kolejka. Po kolei tutaj taki jest ładny lasek, park. Także no nie mamy wyjścia. Musimy poczekać w kolejce. Widzimy, jest to jezioro, ten zbiornik retencyjny. Także no ładna pogoda, to i dużo ludzi, mimo tego, że dzisiaj mamy mecz przecież, który się zaczął o godzinie 2. Anglia gra z Chorwacją. Także mimo tego meczu, no tyle ludzi dzisiaj zawitało tutaj do Ruislip Lido nad wodę. Moi drodzy, ludzi jest naprawdę masa. Ludzi jest sporo. Jak przystało na niedzielę, każdy chce odpocząć, być nad wodą, rodziny i tak dalej. Fajne, fajne miejsce. Zaraz Wam pokażę tutaj, jak to wygląda i ile ludzi przyjechało w to miejsce dzisiaj i jak to wygląda w chwili obecnej. Jest przed czwartą. Ludzi jest bardzo dużo, jak widać. Każdy zażywa kąpieli słonecznych, ale nie tylko. Fajne miejsce na odpoczynek, rekreację. Tak jak wspomniałem wcześniej, mecz dzisiaj Polska. Anglia, Chorwacja 1-0 dla Anglii. Jest przed 16. Także tutaj ludzie już są od samego rana. My przyjechaliśmy dosłownie przed chwilą. Także Ludzi naprawdę, to jak widać, ogrom. Moi drodzy, Ruislip Lido to sztuczna plaża, zbiornik retencyjny w londyńskiej dzielnicy Hillingdon. Tutaj jest tłocznie, ludzie przychodzą odpocząć, zrelaksować się. Jest dużo miejsc dla dzieci. Jest plaża piaszczysta. Ludzie sobie chodzą, zażywają kąpieli, jak i wodnych, tak jak i słonecznych. Dobre miejsce na odpoczynek, tym bardziej, że to jest dzielnica Londynu, także tutaj dużo osób, którzy mieszkają w Londynie, ale też dużo osób spoza Londynu przyjeżdża w to miejsce, żeby odpocząć. Chciałem wam powiedzieć, że bardzo ciężko było znaleźć parking, żeby tutaj się dostać. Wszystko zajęte, samochody parkowały przy drodze. Pan chodził, rozdawał etykiety, bileciki. Także no nie ma, parking jest mały, ciężko było zaparkować, bo znaleźliśmy miejsce tutaj. Musieliśmy kawałek przejść na nogach w takiej dzielnicy mieszkalnej. Zostawiliśmy auto przy drodze, no ale trochę nam zajęło czasu, żeby je znaleźć. Także no ciężko, ciężko było coś ogarnąć. Nie ma tutaj za dużo parkingów. Parking, który jest, jest pełny, nie ma miejsc. Także było trzeba szukać czegoś na własną rękę. Trochę nam to zajęło czasu, zostawiliśmy auto. Z buta przeszliśmy około 15 minut. No i w sumie nie było takiej tragedii. Także czasami trzeba trochę pokombinować, żeby znaleźć jakąś miejscówę, żeby się tutaj dostać po prostu i w miarę bezpiecznie zaparkować auto, żeby nie dostać mandaciku. Moi drodzy, pogoda elegancka, cieplutko, ładnie. Idziemy na plażę zobaczyć, czy ciepła woda. Pogoda elegancka, jak wspomniałem, cieplutko, słoneczko, ciepło. Idziemy obadać teren, jak jest. Moi drodzy, woda naprawdę ciepła. Za czysta to ona nie jest, to fakt. Ale no jest ciepła, ludzi dużo, ładnie, super, elegancko. Można sobie odpocząć, fajnie spędzić czas ze znajomymi czy z rodzinką. Tak to wygląda.
Git majonez i siekane orzeszki. Moi drodzy, klimat jest elegancki, elegancki. Woda, tak jak mówiłem, za czysta nie jest, ale dobre i to, dobre i to. Jest ciepło, trochę popluskaliśmy się, pokąpaliśmy. Jest tutaj trochę relaksiku. Dajemy radę, dajemy radę. To nagranie będę już kończył. Trochę jeszcze zostaniemy, chwilka, bo jest ładnie, cieplutko i będziemy się zbierali, bo wiadomo, nie wiadomo, wiadomo, nie wiadomo. Z powrotem trzeba wrócić, a 45 minut gdzieś się jedzie od tego miejsca, gdzie mieszkam. Tutaj jeszcze muszę znajomych odwieźć. Także jeżeli chodzi o, z tym słowem także, bo się powtarzam, muszę to poćwiczyć, bo cały czas tylko jest także i także. Więc także, czy polecam to miejsce, czy nie polecam. Moim zdaniem warto, warto, bo zależy, gdzie kto mieszka. Jeżeli ktoś mieszka tutaj blisko Londynu, miejscowa myślę nie najgorsza, warto przyjechać, odwiedzić, odpocząć i zainteresować się tym miejscem, jeżeli ktoś tutaj jeszcze nie był, bo to jest taki przedsionek wakacji, gdzie jest piasku trochę, wody, zimne piwko można wypić i można miło spędzić czas przede wszystkim. Także pozdrawiam, do zobaczenia i do kolejnego razu.